Witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Impo i tym razem odcinku Slime Ranchera. Na początku chciałbym podziękować wszystkim wspierającym mojego kanału. Dziękuję wam za wspieranie mojego kanału, naprawdę, naprawdę wam dziękuję. Dlatego was pozdrawiam. Ostatnio pisaliście, że rzadko pozdrawiam wspierających, no teraz pozdrawiam dużo wspierających i no. I teraz macie pozdrowienia swoje, dobra. Ktoś napisał w komentarzu, że sprawdzić tutaj, czy są gold plorty tutaj, bo ktoś mówił, że niby coś można z tymi gold plortami zrobić, ale no nie ma tu gold plortów, czyli nadal się nie można nic z tym zrobić. Nie wiem, ktoś w ogóle napisał, że coś tam niby można z nimi zrobić, ale no ale chyba no nie można nic z nimi <laughs> zrobić, mi się wydaje. Pisaliście tam o tych Titan Dealach i tam różne i tak dalej, ale w dzisiejszym odcinku dokończymy sobie naszą twierdzę i pustynię. Bo naprawdę bardzo mało nam zostało i dobrze byłoby dokończyć tą twierdzę i pustynię i pozarabiamy sobie trochę pieniążków i polepszamy coś nasze rancho, mi się wydaje. Bo przydałby się trochę polepszać, przynajmniej tak na ten 25 poziom. Sprawdźmy jaką sytuację wolna, bo już nie pamiętam w sumie. Przy okazji nakarmimy nasze wszystkie drony, ale najpierw zobaczmy sytuację w ranchu, no, jak tam wygląda ulepszenie nasze. Jesteśmy na 23 levelu, fajnie byłoby tak na 25 dzisiaj dobić, czyli z dwa levele fajnie jakbyśmy wbili. Dlatego dzisiaj plan jest, żeby wbić dwa levele tutaj, zrobić wystarczająco 500 na dwa levele, ogarnąć tą twierdzę, pustynię i może zająć się tymi pompami trochę, w ogóle zobaczmy, bo te pompy pewnie już tam są ogarnięte, nie? No tak, można je wydobyć. Dobra, to wydobędźmy sobie to na szybko. Patrzcie, pokażę wam takiego trika. Nagle się pojawię ze wszystkimi itemami w sekundę. Pum! I się pojawiłem! <laughs> Trzy lawodasy nam lotły z 6 maszyn, więc nawet, nawet spoko. Oddajmy to wszystko. I chodźmy na naszych może tych, no kopaczek chodźmy nasze. A nie, tam apiriery mam teraz poza właśnie. Chodźmy nasze apiriery, bo to jest ważne, żeby te jelly powydobywać. Fajnie jakby wyleciało, tak przynajmniej z dwa z tych sześciu. Jakby tak wyleciało z dwa, to bym był w miarę. O, jest jeden, dobra, jest jeden. Może więcej, może więcej? O, jest dwa i dobra. To jest takie tej paki. Ej, to zrobimy już chyba tak na 100% w następnym odcinku, mi się wydaje. Zobaczymy. No, mamy to zrobione. Chyba że dla odmiany zrobimy coś innego, tak żeby tylko nie otwierać coś tych rzeczy, ale zobaczymy. Na pewno mamy sporo jeszcze do roboty. 4 jelly, dobra, ej, teraz naprawdę ładnie lota. Serio. No, dobra, teraz naprawdę ładnie lota. No, no to mi się poda. Mamy 4 z 6, czyli praktycznie z każdego dla po jeden. Jest git, jest git. Wracamy, oddajemy to i jelly się bardzo, bardzo przyda. Na te advanced drony i w ogóle wszystko, wszystko. Myślałem też nad tym, żeby tam po lewo, ta droga co mam po lewo, o tutaj, tutaj, zrobić tam farmę jakoś, taką byle jakich slime'ów, tak po prostu, może nawet najdroższych, byle jakich po prostu, pewnie najdroższy najlepiej, nie? Ale właśnie byle jakich, na przykład tych najdroższych w ogóle, ile to jest itemów, nie? Pitole, to jest itemów, patrzcie na to. Byle jakich właśnie i tu zrobić farmę ich i sprawić, żeby ten dron po prostu automatycznie sobie je sprzedawał, nie? Gdzieś tam portal byśmy dostawili i tak dalej. I dron by sobie automatycznie sprzedawał i zawsze byłoby trochę więcej pieniędzy, nie? Dlatego tak myślałem, że właśnie takie coś to zrobić i pewnie w przyszłości się tym zajmiemy, ale jeszcze nie teraz. Albo jak będziemy mieć mody, bo jak będziemy mieć mody, to pewnie będzie dużo nowych slime'ów i możliwe, że właśnie przyda nam się te miejsca na mody, dlatego albo to zostawimy na mody, albo na dodatkową ilość pieniędzy. Ale wydaje mi się, że dodatkową ilość pieniędzy nie będziemy potrzebować, bo raczej niedługo ulepszymy te całe na fulla. Właśnie, ktoś mógł mi napisać, bo to dość ważna informacja, ile to jest leveli maksymalnie? Ile to jest leveli? 30? O tutaj o, 30, 40, 50, wydaje mi się, że tak około 30 to jest max. Chyba że 25 to max.
A to jest taka opcja. Jeżeli 25 jest max, to bijemy dzisiaj na maksa to. Ale najpierw nakarmy nasze wszystkie drony, bo one pewnie już tu zipią. A nie, jest dobrze nawet. A i takie nakarmy i pójdziemy sobie za chwilę po... Tam nikt nie wyleciał, nie? Tam nikt nie wyskoczył. Tak, wszystko powinno być dobrze, dobra. A jeszcze tutaj, dajmy to i przyjemnie, fajnie. Teraz chodźmy do naszej twierdzy i spróbujmy znaleźć wszystkie potrzebne, no te openingi, których nie zrobiliśmy, czyli... Zaraz wam powiem. Openingów zostało nam 4 do zrobienia, bo to są dwa Secret Style Packi, to są dwa Secret Style Packi, czyli minus 2, czyli 4. Czyli musimy 4 openingi tu znaleźć, których jeszcze nie otworzyliśmy. To widzimy się, jak ja będę już przy pierwszym openingu, którego nie otworzyliśmy. Pamiętacie, 4, mało, powinniśmy to szybko ogarnąć. Dobra, to widzimy się przy najbliższym openingu, który znajdę. A pierwszy opening powinien być chyba tutaj, nie? Właśnie tutaj, patrzcie, jak to ukryte jest. Zaraz wam pokażę, gdzie dokładnie to jest. Zaraz się to w ogóle przejść tędy, o, to nie się nie da, dobra. A tu mam opening, zaraz wam pokażę, gdzie on dokładnie jest, żebyście wiedzieli, bo to jest strasznie ukryte. EchoNet, install the strange device in the ancient ruins to capture wandering echoes over time. Ale zarąbiste! Ej, my tego potrzebowaliśmy! No patrzcie, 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 o tutaj widzicie? Tutaj na przykład macie te miejsce, nie? Tutaj to takie, to teraz się każdy ogarnia. I tutaj właśnie w takim buszu jest tutaj. Ale to jest dobre, nie? To jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dobre. I mega się cieszę, że to zdobyliśmy. Bo to nam będzie zbierało echo po prostu, tak sobie będzie zbierało. Co tam robi echo w tym miejscu? Wezmę, zbiorę, bo ja chcę to echo. Bo ja tych echo bardzo dużo potrzebuję, bo ja chciałbym te ozdobić całe nasze rancho w te echa wszystkie. I naprawdę, naprawdę zależy mi na tych echach i chciałbym ich dużo. Dlatego to naprawdę może być dobre, zajmiemy się tym i może jeszcze w tym odcinku porozstawiamy tego tyle, ile się tylko będzie dało. Tyle, ile się tylko będzie dało, po prostu wszędzie to postawiamy, wszędzie. Zobaczymy, jak to w ogóle działa, bo nawet nie wiem, jak to działa, nawet nie mam pojęcia. Nawet nie wiedziałem, że tam znajdę, nie? Ale no. Dobra, widzimy się przy następnych trzech. O, w ogóle Gold Echo chyba, nie? Tak, Gold Echo, o. Gold Echo. Ktoś w ogóle tam mówił w komentarzu, że gdzieś tam zostawiłem Gold Echo przy jakimś jedzeniu czy coś. No to trudno, potem się znajdzie tego Gold Echa, wszystko spokojnie. Nawet jak teraz zapomniało mi się i gdzieś tam nie ogarnąłem, to potem się ogarnie, spokojnie. Dobra, następny opening jest właśnie tam, o, tam gdzie się świeci, tak widzicie. Żeby do niego wejść, trzeba mniej więcej pójść tutaj gdzieś, to jest środek mapy dosłownie. Nie wiem, tędy się spiąć, tędy, tędy. Jesteśmy tutaj i potem lecimy w tamto miejsce. Dlatego chodźmy tam. Dawaliśmy dużo lat co do latania, żebym jakoś tak inaczej latał. I to są bardzo cenne rady i na pewno się przydadzą przy jakichś takich momentach, kiedy naprawdę będzie kryzys w lataniu, jeżeli chodzi o takie, że no będą takie strasznie duże ilości do przebycia, nie? A tak normalnie to tak naprawdę skupiać się na tym nie trzeba, mniej więcej powinno starczyć na wszystko. Ale dziękuję wam za rady co do latania, bo naprawdę przydatne, dobre rady, dziękuję, dziękuję. Glow sticks, to the limit descent are similar to other elements of the ruins, they are not really as old. Okej, czyli to po prostu takie wyglądowe, co świeci takie. O, ładne, ładne, dobra, czyli zostało nam jeszcze dwa openingi. Dwa openingi w ruinach, dlatego widzimy się przy następnych dwóch, czyli przedostatnim w sumie, widzimy się przedostatnim, tak, przedostatnim. <laughs> Okej. Dobra, następny opening, czyli przedostatni, jest tutaj. Tak fajnie ukryty, w takim fajnym miejscu. W sumie ciężko było go ogarnąć. Ja teraz patrzyłem w to miejsce, a nikt nie powiedział tam, żeby tu wejść. To wyleci nam, co to jest? A, to takie rzeczy, dobra. Dlatego Deep Braina to może nie potrzebuję, chyba że ja po prostu wywalę, o to wywalę tutaj. I wezmę ten Deep Brain i wrócimy się na chwilę i to odłożymy wszystko. Tam chyba jest echo właśnie, chodźmy po to echo. Chodźmy po to echo. O, to jest gold echo. Gold echo są bardzo ładne, ja chcę dużo tych gold echo. O, to jest na samym echo, którego też nie weźmiemy na razie. Dobra, wróćmy do portalu, doszmy te rzeczy. Będziemy mogli więcej echów pozbierać, więc to będzie spoko. Chodźmy do naszego portalu i odłóżmy nasze echa. Został nam jeszcze jeden opening w twierdzy. Bo została nam tylko pustynia, dlatego fajnie. Spoko mieć tą rafinerię tutaj, bo podchodzimy tutaj, tylko dajemy tutaj i koniec. Nie musimy iść tam za sam koniec. Bardzo spoko. Twierdza była tutaj, twierdza była tutaj, dobra. Chodźmy po to jeszcze echa. Ja po nie pójdę i widzimy się przy ostatnim openingu. Dobra, ostatni opening. Znalazłem go. Trzeba to kliknąć, to musi być zamknięte. O kurde, czekaj, jak to zrobić teraz? To jest pytanie. Trzeba chyba kliknąć tak, bo on jest tutaj pod tym. O, tutaj jest właśnie. I on jest za tą ścianą. I ta ściana się otwiera tylko wtedy, kiedy to się zamknie. Dobra. Czyli albo muszę to zrobić bardzo szybko, albo muszę to zrobić naokoło po prostu. Ale no sprytny opening, nie powiem sprytny opening, ale postaram się to zrobić szybko. Postaram się zrobić szybko i może dałby radę. O, tak szybko bardzo. Hop, jeszcze raz. Hop, no, co jest? Hop, no, co jest? O, dobra, nie da rady, dobra. <laughs> Chciałem zrobić bardzo, bardzo szybko, ale się nie da. Dlatego musimy po prostu jakoś górą pójść chyba? No chyba jakoś górą będziemy musieli pójść. W ogóle co to za miejsce? Byłem tu kiedyś? Byłem, ale jakieś dziwnie wygląda, jakby tu nikt nie był, ale dobra. <laughs> Chodźmy na górę. Zamknięte czy otwarte? O, blue echo w ogóle. Dobra, to musimy to otworzyć niestety. Jakoś potem to ogarniemy, na przykład o tak, o. To powinno być otwarte, nie? A nie, zamknięte będzie, no dobra. Czyli drzwi muszą być zamknięte. Kurde, serio to jest dziwny opening, chyba jeden z najtrudniejszych openingów, które obecnie spotkałem chyba. Serio. On jest właśnie tam za tą ścianką. Teraz pytanie, jak go zdobyć, bo jak to kliknę, to się zamknie pewnie wszystko, tak? Nie, tam to się nie zamknęło, dobra, czy dobrze. To chyba dam radę sięgnąć do tego, chodźmy. Tu jakieś echa może czy coś? Nie, więcej echów nie ma. I czy to jest zamknięte czy otwarte? Dobra, jest otwarte, czyli da radę, okej. Po prostu trzeba naokoło pójść. I tutaj jest ten opening. W tym miejscu, o, echo jeszcze za darmo mamy. Otwieram ten opening i to jest ostatni opening na naszej twierdzy. A, i same spiral streamy. Dobra, to jeżeli to są same spiral streamy, to ja po prostu w sumie nie wiem, co tu można zrobić takiego. No, nie wiem, wrzucę to tutaj i potem to weźmiemy, weźmy te spiral streamy, bo one nie są aż takim zwykłym materiałem. W miarę unikatowe są, tak troszkę, <laughs> więc dlaczego by ich nie wziąć? No, to jest to moje, co zostawiłem. Przydałoby się pójść na górę, dobra, to pójdziemy inną stroną na górę, tędy pójdziemy na górę. I w sumie teraz czas na pustynię chyba. Teraz czas chyba na pustynię już. Dlatego została nam ostatnia lokacja, w której są, no, rzeczy do tworzenia. Dosłownie ostatnia lokacja nam została. Oczywiście tam to będzie najtrudniejsza, bo <laughs> największa, ale ostatnia. I tak jakby otwieranie skrzynek mamy praktycznie za sobą już. Praktycznie skończone mamy, więc to jest fajne. To już mamy na 100%, tylko to trzeba ostatnią lokację dokończyć. I oczywiście zostały Secret Style Packi, nie? Ale no wiadomo, Secret Style Packi To na innym odcinku, to zajmiemy się tym i w jednym odcinku może wszystkie otworzymy. Raczej wszystkie, bo ich jest bardzo mało, nie jest ich dużo, tam chyba na cały świat 20, nie? Więc oni to cały odcinek raczej starczy na to, żeby wszystkie znaleźć. Chodźmy po tego echo. Wiem, że to może być nie warto dla jednego echo po prostu iść tyle czasu, ale chodźmy, bo na tych echach strasznie mi zależy i chciałem po prostu wszędzie je porozstawiać, żeby to rancho tak pięknie, fajnie wyglądało, dlatego będę potrzebował tych ech, no kilkaset. Chciałem przynajmniej kilkaset mieć, tak nie wiem, z 300 może by starczyło, bardzo bym chciał, wtedy byśmy takie ładne rancho mieli, oj, takie piękne rancho byśmy mieli. Poszmy to echo tam. Nie wiem, tu mamy z tych ech może z 20, 30, mogę nawet zebrać, sprawdzić. No, troszkę ich mamy, więc jest fajnie. No, mamy tak 30 echów, dobra. Tu jeszcze jest kilka. Możemy tak ładnie porozstawiać. Pyk, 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 pyk. Znaczy wiadomo, tak nie będzie, to tak na chwilę tylko daję. Potem to zmienię, <laughs> żeby nie było. Ale mniej więcej o coś takiego mi chodzi, tylko wiadomo, ładnie to zrobię, tak bardziej precyzyjnie i w ogóle, nie? Tylko tak teraz na szybko robię. I właśnie tak to będzie wyglądało, że tak po prostu chcę wszędzie tak boki rancha tak zrobić w ten sposób, nie? I one będą się fajnie świecić, więc to będzie fajne. A te ozdoby coś innego z nimi zrobimy, porozstawiamy je może na drzewie jakimś ładnym czy coś. No bo tutaj chciałem mieć takie jedno wielkie drzewo, albo kilka ładnych drzew. I tutaj właśnie te wszystkie pozdoby się postawiają, trochę echów się da i to będzie takie piękne, ładne, dobra. Ale teraz czas na naszą pustynię. Niestety tu będzie ciężej. A tu też echa są, co? Tu też echa są normalnie? Ale dziwnie. Nie no, wezmę to echo, nie? Nie będę sobie miał je w ekwipunku. Ale wiecie co, postawię je przy portu. Albo zrobię tak, że walnę je tutaj i bum. Jest dobrze. Ja nie wiem, że echa latają, więc to też będzie można postawić w sumie to do open ech, ale dobra. Tutaj trzeba znaleźć dużo openingów, bo aż 11, tak? Sprawdzę, ile to jest Secret Style Packów. Dobra, Secret Style Packów jest tu aż 4. Więc musimy tylko otworzyć tu 7 openingów tak naprawdę, czyli nie jest źle, 7 openingów nie jest źle, prawie taka sama liczba co tam wcześniej, no tam lekko dwa razy większa, ale nie jest aż tak duża, 7 tylko 7, damy radę. Dlatego otworzymy 7 openingów tutaj, a Secret Style Pack oczywiście na później zostawimy i tak dalej, ale tak właśnie myślę, czego by zacząć tutaj. Nie, no po prostu widzimy się przy najbliższym, jaki znajdę. Po prostu widzimy się przy najbliższym, jaki znajdę i do pierwszego openingu, pierwszego, no po prostu do openingu. Ale przed tym openingiem muszę zapisać sobie gierkę jeszcze. <laughs> Tak na wszelki wypadek. Ale i tak wy tego nie zobaczycie, widzimy się po prostu przy naszym openingu. Dobra, pierwszy opening, którego przegapiliśmy, powinien być gdzieś tutaj za portalem. Właśnie, sobie za portalem. Patrzcie, jak sprytnie ukryli ten opening, nie? Nie domyśliłbym się, że tu może być ten opening, ale ukryli ten opening i zobaczmy, co w nim jest. O nie, robi się ten najazd tych kosmitów. Butterscotch Slime Lamp, ale ładne! Ej, to jest fajne, to jest fajne. Nie wiem, ogólnie to pustynia mi nigdy nie zawodzi, to jest te pustyni same dobre rzeczy, ale od razu w tej pustyni mamy tutaj opening taki jeden, który powinien być za tym wszystkim. Tylko, o właśnie, widzicie? Za tym wszystkim powinien być ten opening i albo to jest na dole, albo jest na górze, ale nie wiem. Nie wiem w sumie jak to wrócimy, tak szczerze. O właśnie, to jest ten opening, widzicie? To jest ten opening i ten opening chyba jest unikatowy. No on jest raczej na pewno unikatowy, zobaczmy, co z niego wyleci. Zobaczmy, co z niego wyleci. Uwaga! O kurde, mamy teleport! Ja to mam teleport! Jeszcze Berry! O tak, mam teleport, ale fajnie! Ale fajnie. Ej, a jak stąd wrócić? <laughs> To się wrócić nie da, wiecie, chyba będę musiał paść i ten, i koniec. Znaczy spróbujemy tą samą drogą wrócić, co przyszliśmy, ale nie wydaje się, jakby się dało, szczerze, bo tak jakby, no to jest trochę niżej, nie? Ale spróbujemy, spróbujemy. Ale mamy berry teleport, mamy fajną lampę. Fajnie, fajnie. A mamy to wejść jakoś o tutaj? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
O nie, przypał, przypał. A nie, jednak, o, da radę, o, to fajnie, spoko. Fajnie, jednak przeżyjemy. Dwa openingi mamy za sobą, zostało nam 5 openingów. Zostało jeszcze 5 openingów, czyli w sumie tyle, ile zostało nam wtedy ten, na tej twierdzy. W sumie tej twierdzy zostało nam 4, nie 5, ale no blisko, no bliska suma, tak, bliska suma. Widzimy się przy piątym openingu, ale nie powiem, że ten teleport mnie naprawdę, naprawdę cieszy. Mamy teleport, z tym możemy zrobić co z nim chcemy, nie? Fajnie, fajnie, tym teleportów lepiej, ale to chyba był już ostatni teleport i wydaje mi się, że zdobyliśmy wszystkie teleporty, jakie się dało w grze. Co jest fajne, mamy wszystkie kolory teleportów. Zarąbiliście, fajnie, dobra, chodź, idziemy do następnego openingu. O, Ginger! Mamy Gingera! A tak poza tym Gingerem, tu gdzieś z tyłu powinien być opening, właśnie. Patrzcie, jak to jest ukryte w ogóle, to jest naprawdę tak ukryte, że tego się nawet znaleźć nie da. Nie wiem, kto normalny by to znalazł, serio. Ale mamy to. Coca-Cola Warp Depot. No to akurat nie jest super potrzebne, ale się może czegoś przyda. Fajnie, że mamy. Zostało nam 4 openingi. Widzimy się przy następnym. O, gdzieś tu mamy Gingera naszego. Gdzieś tu jest Ginger nasz, to spróbujemy go dostać w jakiś sposób. A tu jest, gdzieś trzeba strzelić. No, trzeba pamiętać, że tutaj trzeba strzelić. A Ginger jest gdzieś niżej? Wyżej, wyżej jest, wyżej jest. Ale to Ginger się tak pojawia w takich totalnie losowych, losowych miejscach, nie? Tak totalnie losowych. Nawet spoko, spoko to jest, bo trzeba się nasilić, żeby poszukać cokolwiek. Dobra, mamy go, mamy go. Ale czemu my tu jesteśmy? Nie jesteśmy tu, żeby tu strzelić tym Tangenplortem. Póki co przynajmniej, na pewno będę chciał to zrobić, może nawet zrobimy to dzisiaj. Ale jestem tu po to, bo wiem, że tu gdzieś jest opening. Wiem, że tu gdzieś jest opening, dlatego spróbujemy się dostać gdzieś tutaj może, jeżeli da radę stanąć. I da radę, dobrze. Bo tu gdzieś jest opening. O, tam prosto gdzieś jest opening, dlatego do niego idziemy teraz. Chodźmy do niego. I czy myliłem się, czy się nie myliłem? Kurde, to jest wysoko. Ale gdzieś na górze chyba, nie? Tak, chyba to na górę trzeba pójść. Tutaj. Nie, jeszcze nie tutaj. To z której strony? O, tutaj i mamy opening, dobra, jest opening. Weźmy, zanim otworzymy go, chodźmy na górę jeszcze, bo to jest chyba najwyższe miejsce, jakie można się dostać obecnie, nie? Ale to jest wysoko, no. To jest strasznie wysoko, dobra. Otwierajmy to. Co będzie? A, goldporty. A, no spoko, spoko. Goldporty, no okej, no, znaczy wolałbym blueprint jakiś, nie? Ale goldporty też są spoko. Tutaj wygląda sytuacja. Trzeba strzelić jednym, tak? No dobra. To wiem, gdzie jest jeden. A jak ma sytuacja z tym naszym właśnie tym? Bo ja nie wiem, tam żadnie strzeliliśmy? Nic się nie świeci? Okej, czyli 3 musimy znaleźć, tak? Czyli wiem, gdzie jest jeden. Serio? Myślałem, że tak jakby... Gdzie ja mogę znaleźć więcej, bo tak jakby to co bardzo nie ma więcej w okolicy. No, zajmiemy się tym później. Jak otworzymy wszystkie openingi, to możemy tu przyjść i spróbować to zrobić. To ile nam zostało? Zostało nam 3, tak? Sprawdźmy. Zostały nam... Po 4 są, tak? Czyli 2, tak, zostały nam 3. Jeszcze 3 openingi, już bardzo mało. Widzimy się przez ten. A zatem opening jest tutaj, za twierdzą. Zaraz pokażę, gdzie to dokładnie jest. To jest dokładnie w tym miejscu. Po prostu trzeba wejść na mury i zeskoczyć tu z murów na dół. Tylko teraz też takie pytanie jest, jak stąd wrócić. <laughs> Zaraz zobaczymy. A otwieramy. Otwieramy trzeci opening. O, Berry Slime Lamp. Dobra, to jest fajne. Ja te Slime Lampy bardzo lubię. O, tędy może wejść normalnie. Dobra. Tutaj w sumie macie taki skrót, możecie ten pobiec jak chcecie. Tutaj gdzieś taka droga tymi takimi ringami. Właśnie, ten moment co zrobić. Zostały nam dwa openingi, więc chodźmy do przedostatniego. Już w całej gry tak naprawdę. Przedostatniego. Nie licząc tych Secret Sale Packów, ale no ich nie zaliczajmy póki co, ich nie zaliczajmy. Dobra, jako że totalnie nie wiem, jakie dwa openingi nam zostały, będę musiał wrócić do domu, przyjść do rafinerii i sprawdzić, jakie blueprinty już mamy zrobione i potem zobaczyć w internecie, których nie mamy.
Bo tak to będę szukał, szukał i cały czas latam po openingach, które już otworzyłem i to zajmuje naprawdę sporo czasu, bo latam od końca mapy do drugiego końca i tak cały czas, cały czas, dlatego przejdę się do rafinerii. Przy okazji odłóżmy sobie nasze goldplorty. Tutaj powinna być dobra. Gingery gdzieś odłóżmy. Cokolwiek tak naprawdę, może być nawet gdzieś tutaj chyba miejsce, bo niech tutaj będą. I chodźmy do naszej rafinerii. Buzwaxa przykład złożę gdzieś losowo znalazłem. Przy tym saturowym slime, który rozwaliliśmy, chyba nie miałem miejsca, dlatego nie wziąłem tego Buzwaxa. Dlatego przy okazji oddajmy go tutaj. I ja sprawdzę, co muszę zdobyć i widzimy się przy pierwszym openingu po prostu. O! Słyszę Gingera, jest dość blisko też, czy ten Ginger nie jest czasami w miejscu, w którym byliśmy i właśnie otwieraliśmy przed chwilą? Znaczy może nie tego przed chwilą, ale no niedawno temu. Tak, dwa! Co? Wy to widzicie? Dwa Gingery w jednym miejscu. I na dodatek jeszcze w tym miejscu, gdzie opening otwieraliśmy niedawno i też był Ginger. Dobra, trzeba zapamiętać to miejsce. To miejsce chyba właśnie ma dużo szans na te gingery. Dobra, nawet to miejsce. Ale co do naszego openingu, to on jest gdzieś w tych okolicach. Gdzieś w tych okolicach jest, on jest chyba ten na górze, dlatego chodźmy do niego. Bo lecimy naszego openingu. Zaraz, nie, tutaj go nie ma. On gdzieś w tych okolicach jest. Dobra, wiem, gdzie ten opening jest. Ten opening jest tam. To jest pytanie, jak tam wejść? Nie wiem. <laughs> Ale postaram się coś wykombinować. <laughs> Dlatego jak znajdę dobrą drogę, to wam ją pokażę. W ogóle przy okazji są itemy, które zostały po tym poprzednim slime, dlatego możemy ją w sumie zebrać, czemu nie. Dobra, chyba jestem, tak, jestem. Zaraz wam pokażę, jak tam wszedłem. Najpierw otwórzmy może ten opening. Ten opening jest naprawdę, no trzeba parkura walnąć niezłego, nie? Super hydrotare, co? Ale po co? <laughs> Co? Musicie pójść tędy, na tą skałę, zaraz wam pokażę. Najpierw musicie zostać na te miejsce. Potem idziecie po tych skałach tutaj, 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 tutaj wchodzicie na tego skałę lekko, potem trochę wyżej i potem lecicie tutaj w te miejsce i potem sobie po prostu obkrążacie, lecicie sobie w te miejsce i tutaj już wejdziecie na spokojnie. Mniej więcej taka droga jest, wydaje mi się, że chyba najlepsza póki co. Znaczy nie wiem, no może są jakieś lepsze, nie? Ale dam wam przykład, jak tam wejść, bo tam no nie wchodzi się zbyt łatwo. Ale teraz chodźmy do ostatniego openingu, jaki nam został już, bo więcej openingów nie ma, oprócz Secret Sale Packów. To jest ostatni opening w grze, jaki nam został, czyli pod względem openingów kończymy tą grę. Jedyne co zostanie to dodatek najwyżej, który pewnie zrobimy w następnym odcinku i cały czas wszystko otworzymy, będziemy mieć wszystko na fulla. Dlatego widzimy się przy ostatnim openingu. No bo ostatni opening powinien być gdzieś tutaj. I tak, on jest tutaj, jest w tym miejscu. W ogóle tam jest opening i tu jest opening od razu, nie? <laughs> Śmiesznie. Ostatni opening w naszej grze, ze zwykłych oczywiście skrzynek, nie dodatkowo nic. Gdybyśmy nie mieli dodatka, teraz to był ostatni opening, jaki możemy tylko zrobić. I kilka sekund ciszy do naszego ostatniego openingu. Możemy poglądać sobie, jak to te kolumny wyglądają, ta cała pustynia, a w jakim właśnie pięknym miejscu, z takim pięknym zamrożonym ogniem, czy tam nie wiadomo czym to jest, energią, czymkolwiek. Otwieramy nasz ostatni opening. Fairy Glass Sculpture. No to w sumie ładne, bo dostaliśmy, o właśnie co to stoi przed nami. Okej. I to był nasz ostatni, ostatni opening. Więcej openingów nie ma. Następne openingi będą z Secret Style Packów, w następnym odcinku pewnie. Chyba że zrobimy jakąś przerwę i coś innego porobimy. I dopiero w następnym odcinku będziemy mieć openingi z tych Secret Style Packów, ale raczej w następnym odcinku po prostu będziemy mieć. To w ogóle jeden jest <laughs> śmiesznie. I właśnie w następnym odcinku zajmiemy się otwieraniem tego, otworzymy albo większość, albo wszystko. Ale z zwykłych openingów zrobiliśmy już wszystko. O, czemu to się nagle otworzyło? Widzieliście to? <laughs> To się nagle otworzyło. Ale w sumie fajnie, tak. Graliśmy tego samego wczoraj tyle, porobiliśmy go prawie na 100% wszystko. Już naprawdę bardzo mało rzeczy zostało. W sumie z głównej gry, z głównej fabuły i głównej wszystkiego, chyba to jest koniec. Chyba to jest już koniec. Jeżeli chodzi o główne rzeczy w grze. Teraz zostały na tylko dodatki, nie? Dosłownie, tylko dodatki nam zostały. Bo co jeszcze mogliśmy zrobić z głównej gry? A! Mogliśmy nasze rancho ulepszyć na maksa, właśnie. Z głównej gry mogliśmy jeszcze nasze rancho na maksa ulepszyć. I to jest ostatnie, co nam zostało. Dlatego wydaje mi się, że na tym odcinku ulepszymy nasze całe rancho na maksa. A w sumie to trzeba do rafinerii, co ja robię. W następnym odcinku ulepszymy całe nasze rancho na maksa. I zobaczymy, co jeszcze zrobimy. Może potwieramy te Secret Style Packi, a po prostu będziemy zarabiać przez cały odcinek pieniądze i coś porobimy. Zobaczymy. Ale czeka nas tak, czeka nas na pewno odcinek zarabiania pieniędzy, wykupienie tego na maksa. Czeka nas odcinek z Secret Style Packów, otworzenia Secret Style Packów i porobienie czegoś jeszcze innego, czyli pewnie z dwa odcinki będą z tego dodatku. Zakładam, plus jeszcze jakiś inny dodatek tam jest, ale no, dobra, nie na razie dodatku, na razie taka główna gra, czyli dekoracje, ulepszenie tego i to jest koniec. To jest serio koniec, zostało nam tylko ulepszenie tego na maksa, udekorowanie jeszcze całego tego i to jest koniec. Z podstawowej gry już wszystko zrobiliśmy, co mogliśmy. Dlatego możemy się uważać za panów tego rancha. Ale też nie teraz. Ulepszę najpierw całą tą chatę naszą, wtedy będziemy mogli stanąć sobie tutaj i zobaczyć nasze rancze takie, to my jesteśmy panami tego rancha, tak. Ale fajnie, naprawdę przygoda była świetna. Jeszcze się nie kończy, spokojnie, to jest, może nie powiedziałbym, że dopiero początek, ale jeszcze wiele rzeczy przed nami jest fajnych. Szczególnie mody, tego jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekaw. Ale to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że odcinek nie był też jakiś krótki, może być krótki, dlatego przepraszam, jeżeli będzie krótki. Ale jeżeli nie będzie krótki, no to wszystko jest dobrze. W poprzednim odcinku właśnie mówiłem, że odcinek był krótki, <laughs> a nie był krótki. W sumie możemy napełnić nasz przy okazji. Nie był krótki, bo są 30 ileś minut, myślałem, że wniósł 20 albo 15, nie? I tak i potem byłoby, że narzekacie, ej, ale Impo, no dłuższe odcinki, no bo to tylko chwila i już nie ma odcinka. No bo to prawda, no takie 10-15 minut to jest taka chwila i już odcinka nie ma i nie ma co oglądać. A jak jest takie 30 minut, trochę więcej, to jak można takie dobre pół godziny siąść, zjeść sobie coś i obejrzeć, nie? Ja tak bardzo lubię właśnie, że sobie biorę coś do jedzenia, siadam sobie i oglądam coś sobie, to jest strasznie fajne. A jak właśnie odcinki mają po 10 minut jakieś, zazwyczaj jak oglądam ludzi, nie, to tam, to jeden odcinek nie starszy, muszę obejrzeć kilka wtedy. I to jest takie, no, takie już mniej przyjemne, bo trzeba kilka obejrzeć. I czasami jest tak, że właśnie niektórzy nie mają kilku, mają tylko raz dziennie odcinek i 10 minut nie starczy czasami. Dlatego właśnie takie 30-minutowe wydaje mi się, że dla sporej liczby osób, na przykład takich jak ja, czasami są naprawdę bardzo, bardzo spoko. No chyba, że ktoś strasznie szybko jedzenie je. Mi się tak czasami zdarza, że potrafię zjeść jedzenie w 5 minut. <laughs> I potem no. I potem nie mam co jeść. <laughs> I potem nie mam co jeść.
Ale mniejsza. Napełniliśmy co mieliśmy. To napełniliśmy w ogóle, czy zapomniałem o tym? A nie, napełniliśmy, dobra. Myślałem też nad tym, żeby w sumie zrobić tak, żeby oni już nie sprzedawali tego wszystkiego. Tylko oni wkładali póki co wszystko, wszystko do rafinerii. Tego oczywiście nie muszę wkładać do rafinerii, no bo wiadomo, że to mam prawie na fulla, ale te inne właśnie miejsca sprawiłbym, żeby nie wchodziło wszystko do marketu, tylko do rafinerii, bo jakby nie patrzeć, to potrzebne nam są trochę rzeczy do rafinerii, dlatego ja to zmienię. Gdzie jest? On to robi, tak? No bo on spod kolektorów silo. Zaraz, czy ty wszystko solnąłeś? Silo, czy co ty zrobiłeś? Plot silos market link. A, ty robisz coś takiego? A ty robisz dziwne rzeczy, kumplu, wiesz? Serio stąd wybierzesz itemy, tak? A on serio itemy stąd bierze. No to w sumie dziwnie trochę on działa. Nie wiem, zróbmy tak, że... No dobra. Daj do rafinery linka, o. Active. I żebym te wszystkie rzeczy do rafinery linka właśnie wkładał, bo wydaje mi się, że to będzie przydatne. I zrobimy tak nie tylko z tym, ale też zrobimy tak, z tym chcemy tak robić? W sumie moglibyśmy trochę. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak, niech tam napcha nam. Mamy te rafinery linka w ogóle? Sprawdźmy. Teraz nie jesteś active? Serio? Halo, włącz się. No jesteś active, trzeba polać wodą, to też wystarczająco jest, dobra. Nie mamy rafinery linka pewnie, nie? Tak, nie mamy, dlatego dajmy mu. Nie wiem, gdzie on tak najbliżej by mógł mieć, pewnie tutaj gdzieś, nie? No dajmy mu tutaj, czy nie mamy? A nie mamy! No to chodźmy stworzyć w takim razie, jak nie mamy. Bo przydałoby się dać to rafinery linka mu. No ten się już obudził, ten już działa. Nasz ten jest tutaj, o, tutaj. Chodźmy to rafinerii. Ale to jest fajne, bo już nie musimy na początku odcinka chodzić tutaj, wyjmować tego, nie? <laughs> Tak jak zawsze na początku odcinka przychodziliśmy tutaj i musieliśmy wszystko wyjmować, teraz już nie musimy tego robić. To jest fajnie. Dobra, Advanced Dronów nie zrobiłem póki co. A zaraz, możemy zrobić sobie jednego. Zabieram to stąd, to na odcinku w sumie zdobyliśmy. I zrobimy jednego Advanced Drona, bo ona się pewnie przyda gdzieś. Tylko zróbmy go. Jak to nie mamy? Aha, nie mamy tego, <laughs> okej, rozumiem. Refinery Link. Stwórzmy dwa i stwórzmy dwa market linki. Tak, żeby po prostu były na wszelki wypadek, do czegoś się przydały. Te wszystkie depoty ja bym potworzył. Teleporty możemy stworzyć. O właśnie. Mamy teleporty, Belly Teleport, Amber. A, te Amber nie stworzymy. A mam Belly Teleporta i coś można z nim zrobić. Dobra, wracamy tam. Trzeba ten Refinery Linka im postawić. To było tutaj, tak? Tak. W sumie dobra, postawię go już tutaj, bo to jest bliżej dla mnie. <laughs> Ale ham ze mnie normalnie. I postawiamy Refinery Linka. I on będzie teraz działał dobrze. Teraz kto nie ma Refinery Linka? Wy macie Refinery Linka, dlatego ja muszę, żebyś wsadzał wszystko do Refinery Linka. Z pondów, nie, nie. Port Collector, Market Link do Refinery Link. Active. A to jest wszystko do Refinery Linka, czyli tak. Te dwa wsadzają do Refinery Linka, te dwa wsadzają do Refinery Linka. I tylko jedyne, co nie wsadza do Refinery Linka, to jest to. Ja bym cię zabrał stąd, wiesz? Dlatego wziąłbym cię, zebrałbym cię. Pick up i zainstalował tu drona. A, aha. Dobra, nieważne, nie mamy tego, dobra, czyli zróbmy tak, to do... W sumie dobra, sprzedawaj wszystko. Na razie wszystko sprzedaj, musimy mieć zaawansowanego drona. Musimy mieć zaawansowanego drona, dlatego stworzymy go w następnym odcinku i w następnym odcinku to zrobimy. Postawimy go tam i on będzie takie, niektóre do rafinerii linka wkładał, a niektóre do marketu, bo jak widzicie, niektóre są na fulla. Przez to, że właśnie niektóre są na fulla, to się tutaj coś się zbuguje i on po prostu nic nie będzie robił chyba i no, nic się nie będzie dziać i bez sensu. Dlatego teraz jest git, damy do tego drona lepszego i będzie dobrze. A teraz dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!